Dzień dobry wszystkim. dwudziesty trzeci październik, niedziela. Coś tu jeszcze nam rosną prawdziweczki, ale to już, już takie ostro ob-, objedzone będą. Proszę, w takich pięknych terenach. Tu już mam po drodze przez taką, przez lasek. I tutaj proszę, coś tu jeszcze jednak rośnie. Ale już będą ostro objedzone. No to to już jest połówka. No ale o tej porze nie ma co wybrzydzać. Ten jak wygląda? O, ten to chyba był muchomorek. Ale obok niego jest też jak najbardziej objedzony. Ło, kurczę. A się złamał. Ale korzeń fajny. Zasypmy to. No też poobiadane, ale fajne, zdrowe jeszcze. Kieruję się w stronę bukowych lasów, bo tam jeszcze powinno też coś być, ale widzę po drodze. Może jeszcze coś znajdziemy. Takie piękne tutaj dróżki przez, przez lasek pokażę wam. <clears throat> No dobra, lecimy dalej. Zobaczcie, idę środkiem lasu <clears throat> taką dróżką i ominąłem, ale kurczę się wróciłem. <laughs> Znaczy, jak to można ominąć takiego pięknisia? Wow, cudowny jest. Przepiękny. Jeszcze o tej porze, październiczku. Wow, super. Kurczę, ale piękny, prawdziwy. Cudowny. Jak on tu wygląda? Okej, tak jest. Obok zaraz był drugi. Drugi, chyba tam trzeci. Ten też. Jakieś takie olbrzymki się zachowały. Tu, tu był jeszcze jeden.
No ale ten to już jest najstarszy. O, z tego to już, to już nic nie będzie. Ale też wielki. O, ale już go tu dopadły robala. Zobaczmy tamte. Te może jeszcze coś z tego będzie. Dobra. Przykryjmy tutaj po tobie. No, myślę, że coś z tego jeszcze będzie. Dobra, idziemy po tamtego pięknisia. Jeszcze. O, a to ty tak krzywo rośniesz. Na bok, do drogi, tak? O, ten, kurde. O, ile ślimaczków już tu. Cudowniak. O, zasypmy to. Uff. <laughs> No kurde. O tej porze jeszcze takie prawuski. No cud. I razem z tym ja mam takie połączenie tu na drodze. Co to? Idziemy dalej wzdłuż tej drogi. No to kurczę. Dwa takie prawuski i już kurde mamy pół kosza. Okej, mamy tu następnego prawdziweczka. No jeszcze na koniec sezonu coś nazbieramy. Taką to wygląda. Kopmy się trochę pod niego. No i wszystkie takie starsze. A tak to jest. Tak się prezentuje. No twarde, twarde te trzony mają. Powinny być fajne grzybki. Jeszcze do popróbowania. Tam w oddali też jest, ale tu już jest taki. A, to chyba z tych ciemniejszych. Zawinięty całkiem. O proszę, są też takie większe. <clears throat> Gdzie on tu się ukrywa? Będzie coś z tego jeszcze?
Jakoś się trzyma. Pokaż to. O, łamie się. Dobra, łamię go. Ciekawe, czy to, czy to jest dobre. Teraz to przekroimy. O, rozpadający się całkiem, ale zdrowy. Fajny, nie powiem, że nie. Taki przemoknięty. Padało cały dzień w sobotę. Nic do sosu będzie. Jak najbardziej ląduje. Ok, dwudziestego trzeciego października, godzina jedenasta, dwie godzinki w lesie. Myślę, że jak na ten okres to i tak piękne grzybobranko. Lecimy. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę, subka. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. No i do zobaczenia chyba już w następnym sezonie. Pozdrawiam.